Siema, <clears throat> witam was z Las Vegas. Bardzo, bardzo fajne miasto, na pewno inne. Patrzcie, tutaj jest na przykład Wedding Chapel, czyli miejsce, w którym można brać te słynne rozwody w Las Vegas. Niekiedy nawet ponad 100 tysięcy ślubów rocznie można uzyskać właśnie w takich miejscach. Ich jest tutaj dosyć sporo, bo to jest bardzo popularne miejsce. Elvis Presley albo Bon Jovi, Britney Spears i wielu, wielu innych brało śluby właśnie w tym miejscu. Co najlepsze, rozwód też można tutaj wziąć w bardzo szybkim tempie, czyli raz, dwa, trzy, jesteście żonaci i raz, dwa, trzy, już nie jesteście, macie rozwód. Także to tak na wstępie. No i na pewno jak ruszymy w miacho, to będziemy mieli dużo różnych takich właśnie elementów fajnych, świecących. Przede wszystkim w stosunku na przykład do Florydy jest to miejsce też bardzo turystyczne, aczkolwiek bezdomność jest bardzo tutaj widoczna gołym okiem. Już jak przyjechałem, widziałem wiele osób pchających wózki i śpiących na ulicy. I generalnie jak teraz idę, to co chwilę widzę tych ludzi. Maszyny do grania macie nawet w 7-Eleven. Zanim się ściemni, to przybliżę wam historię miasta, a zaczęła się ona już w 1829 roku, kiedy tereny te jeszcze należały do Meksyku, a odkrył je hiszpański badacz Antonio Armijo, który przemierzał szlak Old Spanish Trail i napotkał na ówczesne Las Vegas, a wtedy na łąkę. Vegas to łąka, dlatego stąd jest nazwa tego miasta. Jesteśmy w stanie Nevada. Później w 1855 roku Stany Zjednoczone przyłączyły tę ziemię do Stanów Zjednoczonych i pierwszymi ludźmi, którzy zagospodarowali te miejsce, byli Mormonowie, którzy prowadzili tutaj proces nawracania Indian zamieszkujących te tereny. I wszystko tutaj przeważnie to pustynia dookoła. W 1905 roku, 15 maja, zostało założone miasto kolejowe, które miało 45 hektarów. W 1911 roku Las Vegas zyskało status miasta i później w 1931 roku zlegalizowano tutaj w stanie Nevada hazard.
I wtedy zaczął się prawdziwy raj dla organizacji przestępczych. No lata 40. i lata 60. po prostu były złotymi czasami dla gangsterów, którzy zaczęli tutaj budować bardzo drogie hotele, kasyna i w ten sposób legalizowali swoje zyski z interesów nielegalnych. I tak to się później rozwijało. Świeżo po zakończeniu II wojny światowej, kiedy był okres zimnej wojny i trwał wyścig nuklearny, stan Nevada nadawał się najlepiej właśnie do wszystkich badań związanych z budową bomby atomowej, broni atomowej, nuklearnej, więc bardzo dużo było tutaj wybuchów, więc swojego rodzaju atrakcją dla ludzi, którzy tutaj przyjeżdżali, były właśnie te wybuchy i obserwowanie grzybów atomowych. Zaczyna się robić ciemno, więc wychodzimy na miasto, przejść się jego ulicami. Zajdziemy pod najciekawsze i najbardziej popularne hotele i kasyna. Dodatkowo będą ciekawostki na temat miasta. A pierwszą ciekawostkę już wam powiem teraz, że w Las Vegas jest największy współczynnik samobójstw. Po wyjściu od razu mamy taki fajny budynek, który się nazywa Stratosphere Tower. Wygląda jak wieża lotów kontroli lotów, wieża kontroli lotów, ale nie jest to wieża kontroli lotów. No to wkraczamy do miasta neonów. Podobno Las Vegas ma najbardziej oświetlone ulice na całym świecie i podobno panuje taka teoria, że widać te oświetlenie nawet z kosmosu. Nie wiem, na ile to jest prawdą. Ale podobno są zdjęcia zrobione przez NASA i można to dostrzec, więc najprawdopodobniej to jest prawda. 4 kilometry mamy do pierwszego miejsca, do hotelu w stylu włoskim. Kanały weneckie będzie można tam podziwiać. Może się uda zobaczyć. A po drodze na pewno będzie dużo, dużo po prostu ciekawych miejsc świecących. Kiedyś Michael Jackson chciał tutaj wybudować hotel z 15-metrowym robotem, który tańczy moonwalk, ale skończyło się tylko na planach. Las Vegas Boulevard, czy też inaczej nazywany Strip, czyli miejsce, w którym znajduje się najwięcej atrakcji, ma 7 km długości. No i co ciekawe, większość tej trasy nie leży w granicach miasta.
Kiedyś pewien Brytyjczyk sprzedał cały swój dobytek, 135 tysięcy chyba euro albo funtów i postawił wszystko na jeden kolor w ruletce i wygrał ponad 720 tysięcy. Także fart życia, ale dużo osób ma problem z hazardem, no bo to też jest choroba i straciło majątki, a później rodziny. No, tyle razy już powtarzam, że muszę zmienić kamerę, która będzie lepiej nagrywać, ale tylko pod warunkiem, że właśnie będzie to Osmo. Mam tu na myśli lepiej nagrywać w nocy. Całe życie w stolicy hazardu generalnie opiera się o tryb nocny. Za dnia nie ma tutaj zbyt dużo ludzi, których spotkacie na ulicach. A jeżeli chodzi o klimat miasta, to na przykład od stycznia do lipca różnica temperatur wynosi od 14 aż do 40 stopni. Taką możecie tutaj zaobserwować różnicę temperatur, odczuć bardziej. Jeszcze kawałek drogi został nam, aby dojść do tych wszystkich świecących neonów, które na nas czekają.
Come, let Zoltar tell you more.
W mieście mieszka ponad pół miliona mieszkańców. Ja wcześniej wam wspomniałem, że ponad 2 miliony, ale to właśnie w całej okolicy miasta lub hrabstwa Clark. No i robi się już tutaj klimacik. Zewsząd gra muzyka, neony, reklamy, restauracje. Lecimy. W oddali widać jeden z hoteli byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Ale nie robię przybliżenia, ponieważ na tym przybliżeniu będzie straszna pikseloza, bo ta moja kamerka to w nocy nie daje rady. Do tego muszę wam powiedzieć, że jeżeli chcielibyście odwiedzić Las Vegas, to musicie wiedzieć, że tutaj ceny hoteli bardzo, bardzo skaczą. Najdrożej jest w Z weekend, a najtaniej jest poniedziałek i wtorek. Elo. Za rogiem wyłania się już pierwszy hotel, do którego zmierzam. To jest hotel Venetian. Hotel na styl wenecki. Jak macie taką furkę, to na pewno w Stanach będzie się wam żyło dobrze. A swoją drogą to ja nawet nie wiem, co to za fura. Jakiś Lambo chyba, co? Nie chcę się wygłupić. Albo jakieś Porsche. Cholera, ale to daje. Tu jest chyba Mesiek, też fajny. Taki chciałbym mieć taki. Ło. Oj, poszedł. Takie hotele jak Palazzo czy Venetian tam z tyłu mają swoje centra handlowe. Venetian ma ponad 7000 pokoi. No i oczywiście każdy z tych obiektów posiada kasyno. Po drodze do Venetianu <laughs> jest jeszcze hotel, który nazywa się Treasure Island i jest to kasyno i hotel na wzór tropikalny. Oczywiście pewnie byłoby trzeba tam wejść do niego, żeby te klimaty tropikalne poczuć. Czyżby coś na wzór Piratów z Karaibów? Być może. Jeżeli chodzi o hotel, o którym wspominałem, a który możecie widzieć teraz na swoich odbiornikach, to tutaj 3 razy dziennie odbywa się pokaz z syrenami. Darmowy, podobno bardzo ładny. Trzeba tylko udać się pod budynek, zobaczyć tablicę informacyjną i przyjść w odpowiednim momencie. Taki jest podjazd do hotelu. Kurczę, kiedyś tutaj się wybiorę z gotóweczką, z ekipą, bo samemu to tak, no to nie jest tak ciekawie się bawić, nie? A z ekipą jest śmiesznie zawsze. No, Venetian z tej strony robi konkretną robotę. Naprawdę zjawiskowy to widok. No, to chciałem zobaczyć. Na wzór wenecki możecie popływać sobie gondolami na wzór kanałów w Wenecji. Nawet tu sobie jakaś para płynie. Ale jest tu mega. Jaram się. Idziemy, to obejdziemy. A po prawej stronie mamy już kolejny obiekt, kolejny hotel, o którym trzeba wspomnieć, ale to wszystko po kolei. Patrzcie, co tam się dzieje. Nie zdążymy teraz, ale jest jakiś pokaz płomieni, lawa jakaś tam strzela.
Wiele hoteli oferuje takiego typu rozrywkę za darmo, po to, żeby właśnie przyciągnąć klientów do kasyna lub być może nawet gości hotelowych. Wracając do gondoli, no to nie wydaje mi się, żeby ten rejs był jakoś mega długi. Raczej bardzo krótki. Jestem już pod hotelem Mirage, jeden z bardziej popularnych hoteli w Las Vegas. I właśnie od godziny 19 do 24 wyczytałem, że można tutaj oglądać te wybuchy wulkanu. Hotel wzorowany Beatlesami. The Beatles, The Love. A pokazy wulkaniczne co 15 minut od 19 do 12 w nocy, ale chyba tylko dla gości i to jest tam i tam się nie da już wejść. Ale hotel naprawdę jest wizytówką tego miasta. Kozacko jest zrobiony. Nie wszystkim powiodły się inwestycje w Las Vegas. Jest taka historia gościa, który utopił 8,2 miliarda dolarów w budowę kompleksu, który był wadliwy i musiał jeszcze zapłacić 30 milionów za rozbiórkę i nie ugościł ani jednego gościa. Także popłynął, bardzo, bardzo popłynął. Chyba zbankrutował nawet. Lecimy dalej, naprzód, a przy okazji ciekawostka odnośnie społeczeństwa, które tu mieszka. Biali to 62%, Latynosi, Hiszpanie to 31%, Afroamerykanie 11%, Azjaci 6% i reszta to reszta. Jak już coś robią, to robią tutaj z rozmachem. Centrum handlowe, fontanna przed tym centrum robi wrażenie. Dzisiaj w planie jeszcze jest odwiedzenie Nowego Jorku, czy też bliżej położonej stolicy Paryża. Dobra, idziemy na mały freestyle w Las Vegas. Elo, myszka Miki! Ziomek! 320!
Zdecydowanie nie mam wyglądu i ubioru na życie nocne w Las Vegas. Ale nie obchodzi mnie to, bo jest klimacik mega. Elo. Kolejna ulica obok. Już tak nie wygląda zatłoczono i kolorowo. Można powiedzieć, że takie zaplecze, parkingi. I generalnie Las Vegas nie jest dużym miastem. Ale oczywiście wracamy na właściwe tory, czyli na bulwar Las Vegas. W Las Vegas odbywa się bardzo, bardzo dużo koncertów. Więc jak jesteście fanami takich artystów jak Jennifer Lopez, Celine Dion czy Ronda Stewarta, jeżeli lubicie pokazy Davida Copperfielda, to też będziecie w niebo wzięci, bo na żywo też można go tu zobaczyć. Oczywiście to wszystko to tylko namiastka i ułamek. Są specjalne strony oficjalne, gdzie możecie sprawdzić, jakie są koncerty w Las Vegas i jakie organizowane są show. Także to wszystko na oficjalnej stronie miasta na pewno znajdziecie. Tu kolejny zaś bardzo popularny hotel kasyno, czyli Pałac Cezara. Jest olbrzymi po prostu. Te kompleksy są naprawdę mega, mega duże i wiele, wiele miliardów, a nie milionów kosztowały i kosztują takie inwestycje. I takim małym, króciutkim spacerkiem z Rzymu do Paryża mamy dosłownie może 100 albo 200 metrów. Jest i wieża Eiffla. Można tam sobie zjeść bardzo dobrą kolację. Tak czytałem, że ludzie tam jedli i nie narzekali. Dodatkowo jakieś sportowe furki stoją. Możemy sobie popatrzeć. Ferrari, tak? No to już tyle to wiem. Ten znaczek znam bardzo dobrze. A tu kolejny jakiś piękny hotel. Się mieni kolorami, światłami. Super. Napiszcie w komentarzach, jak się wam podoba Las Vegas i co byście najchętniej zrobili. Czy przyjechalibyście tutaj po prostu zaimprezować i pograć w kasynie, czy może bardziej tak na spokojnie. Oczywiście, no ja chyba też będę musiał zagrać w kasynie, no bo być tu i nie zagrać, trochę trzeba wygrać albo przegrać. Zdążyłem. Show, fontanny.
1200 dyszy wyrzuca wodę w rytm muzyki. Poza tym muzyki można tutaj też sobie fajnej posłuchać. I idziemy dalej, do Nowego Jorku teraz chyba. Wieżę Eiffla jeszcze wam dobrze nie pokazałem, ale na spektakl szybko zmierzać musiałem. Paryż. I lecimy. Ja jestem naprawdę podekscytowany wszystkimi tymi mieniącymi się kolorami, budynkami na wzór właśnie tych europejskich miast czy największych hoteli. To 12 spośród 20 największych hoteli na całym świecie znajduje się właśnie w Las Vegas. Oj, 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 i dużo ludzi teraz się Kurczę, widzicie, jakim zygzakiem muszę chodzić? Przepraszam. No, za dnia byście nie spotkali tutaj prawie nikogo, a teraz kręci się tu dużo osób. Gdzie ten Nowy Jork? Miał być za rogiem, a po prostu jeszcze idę i idę. I nie mogę dojść. A taki prawdziwy Nowy Jork to będzie za 2 dni. 2 albo 3. Zależy, co tu się urodzi jeszcze w Las Vegas. Tu jest bardzo dobry obrazek na wszystko, co się tutaj dzieje dookoła. Hollywood. I jeszcze chwilunia będziemy pod Nowym Jorkiem. Aby tutaj dojść z hostelu, który nazywa się Cat Las Vegas, potrzebujecie około 20 tysięcy kroków wykonać, zależy gdzie zachodzicie i co jeszcze tam robicie. A ogólnie dzisiaj mam już 25, prawie 26 tysięcy. Hotel Nowy Jork i kasyno to jest chyba jedno z najważniejszych i najbardziej popularnych miejsc w całym Las Vegas. Pyk. Widzicie troszeczkę? Ta kamera mi nie ogarnia. Czego człowiek nie zrobi dla <clears throat> dobrego ujęcia. I troszeczkę tak nielegalnie jestem tutaj. Już wam pokażę, pyk. Tutaj nie ma pasów, tu nie można chodzić. Ale patrzcie, goście mają czerwone. To idę.
Ten hotel jest prawdziwym majstersztykiem, bo ma całą panoramę wraz z Statuą Wolności. Czyli tam podejdziemy, to już będzie naprawdę ostatni punkt. Kamera mi szwankuje. Ostatnio mi upadła i cholercia, gimbal troszeczkę szwankuje i no, jak już wspominałem, czekam, aż wyjdzie trójeczka. Aż wyjdzie trójeczka i kupię sobie trójkę. Zaraz, zaraz przy Nowym Jorku jest... O, jeszcze tylko statuę, przepraszam. Pokażę. Jest hotel Excalibur. Troszeczkę odrealniony. Każdy jeden hotel, który dzisiaj oglądaliśmy, jest naprawdę taki realny, a ten jest taki bajkowy. Z Disneya wzięty wręcz, wycięty. Kasyno, hotel. I tak mi się wydaje, że jeszcze Luxor. Jest jeszcze Luxor na styl egipski, ale szczerze wam powiem, nie chce mi się już iść, bo naprawdę bolą mnie nogi. A muszę jeszcze zrobić dzisiaj pompki, bo nie ma wymówek. <laughs> Także zawijam sobie jeszcze kawałek z bucisza, a później podjadę sobie właśnie tym autobusem, na który mam wykupiony bilet 24 godziny, więc trzeba korzystać, żeby nie było. Jestem już pod domem. Powiem wam, że tutaj nawet tańsza woda, taka butla kosztowała 2 dolary, a 3,50 płaciłem w San Francisco. Także fajna, fajna niespodzianka. Już jest jakaś oszczędność, będzie na hazard. A tymczasem bardzo ślicznie wam dziękuję za to, że byliście, za komentarz i za każdą łapkę. Klasiko oczywiście. Jeszcze raz kłaniam się bardzo serdecznie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Osoby, które przychodzą, odwiedzają mój kanał tak regularnie, a jeszcze nie zostawiły, ale do niczego nie zmuszam. Będzie mi po prostu bardzo miło, gdybyście tak zrobili. Poza tym zapraszam na jutro. Życzę bardzo dużo zdrówka i Elo 320.